Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Starć Bolesława. Teraz przed nami mecze w reprezentacji. Jesteśmy na drugim miejscu tuż za Holandią. Straty cztery punkty. Goni nas Ukraina, Walia i Rumunia z tyłu są. E, działania, działania. Jakie mamy działania tym razem? Zwycięstwo w derbach. Oczywiście e, na swój występ zwrócę. Oczywiście. Kampania różnorodności. Ostatni trening w tym sezonie. Cyk i poziom siedemnasty. W ogóle w lidze zajęliśmy piąte miejsce, więc uuu, lipa. Nie przechodzimy do Ligi Europy. Myślę, że Bolek będzie myślał nad transferem, ale to zależy. To zależy od wielu czynników. Jak na razie jest dobrze na pierwszy taki sezon. No i nie jest źle na pewno. Piąte miejsce. Zwycięstwa, zwycięzca Pucharu. No i oto początek sezonu. I to zagramy. Zobaczmy. Tak na początek sezonu, nie? Dobra. Dobrze idzie. <laughs> Prawie się udało. I wybitnie. Lera sięga. Ale go pierdyknął. Najlepsze momenty. Skoro to jest y, towarzyski.
Bez faulu, czyściutki obrót.
No i koniec. dwa zero w ogóle wygrali.
Koniec meczu, proszę Państwa.
Okej, okej.
Zespół gospodarzy nic tu już nie zmieni. Przegrywają i muszą się z tym pogodzić.
No tak, porażka jest.
Mamy wyjebane. Danjuma w Dortmundzie. No no. Pokaż najlepsze momenty. Jako Bolek.
Uwaga, wychodzi sam na sam.
Jaką on piłkę dostał.
Publiczność domaga się strzału. Tak, proszę Państwa, gol!
Dobrze.
Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Będzie bramka!
Dobry strzał. Przegrywamy znowu. Indywidualny rajd. Okej, okej.
Próba strzału. I mamy gola, proszę Państwa!
Świetny strzał.
To Jego drugie trafienie w tym spotkaniu. Ależ nam się rozstrzela. Remisowy wynik, który wisiał w powietrzu.
dwa dwa, tak jest. Pierwszy mecz. Pierwszy mecz w nowym sezonie. Ogólnie jeśli chodzi o okno transferowe, to ono się odbywa. Tak jest. E, tutaj są jakieś te. Co to jest? Web, E. Dobra, w Europie będziemy grali. Zarąbiście. Ale to odkryłem.
Jeśli tak jak my złaknieni jesteście dobrego futbolu, to dobrze trafiliście, bo dziś spodziewamy się nie lada widowiska. Zapraszamy na transmisję.
Ale moment. Szuruburu, szuruburu. Witam bardzo serdecznie.
Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich.
M K E Ankara Guku. Naszym przeciwnikiem w dzisiejszym spotkaniu.
To właśnie stąd będziemy gość w budowaniu akcji.
Albolek. Ale mu zajebał szota.
Wyczuł blokuje.
<laughs> Ale padł. Jak kawka.
Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra?
No ale podał ładnie.
Piłką Juan Mata. Nie śpieszy się, może czymś zaskoczy.
Strata. Szkoda.
Faul nie, czysty od...
Dziś traktować jak wielkie wydarzenie.
Kontuzja! Bolesław pierwszy raz kontuzją chyba. O kurde. Podniesie się chłopak, będzie grał czy nie?
Uwaga, prostopadłe zagranie.
Wielka nie wiadomo.
Świetnie, nie można było dalej grać w tej sytuacji.
Nie da się.
Widać, że cierpi, chyba wymaga natychmiastowej pomocy medycznej.
To się nie da. No to no, ciężko może być w tej sytuacji. Wolę... Ła, ale go skopali, jeszcze mu nadepnął na rękę chyba. dwa dwa. Zobaczymy. Jaka przerwa. Na ławkę. No to, to, to nawet nie ma ten. Nie ma dyskusji, nie? Gotowy do gry za dziewięćdziesiąt dni. Co my zrobiliśmy sobie? Będzie napisane? Bolek potwierdził, że klub Galatasaray musi obejść się bez niego przez około trzech miesięcy do czasu wyleczenia kontuzji. Uraz więzadła poboczno-strzałkowego? Nie wiem, nie znam się. Której niedawno się nabawił. Ale więzadła to jest lipa, nie? To jest jedno z najgorszych. No po prostu trzeba przejść te trzy miesiące, przeciągnąć je i zobaczymy, co się stanie. Zatrzymajmy na ostatnim okienku transferowym.
Uuu, dwa zero. Jak to się liczy? To jako remis jakby? Nie, to jest po prostu, to jest y, tabela, co ja mówię. Kontuzjowany. <laughs> Czesiek tam u góry jest, wita? Do konferencji spadliśmy, tak? Bo to było ten. Okej, rozumiem. Okej, okej. Zabrakło nas. Zabrakło nas i tak to właśnie bywa. Już prawie zdrów. Ho, ho. Wygląda na to, że wkrótce będziesz mógł wrócić na murawę. Zgłoś się do nas na ostatnie badania, a będziesz już mógł wystąpić w następnym meczu. O ile mnie wpuści w ogóle. No tutaj mamy kolegę z drużyny. Trzy tygodnie, naciągnięcie mięśni łydki. Ech, w porównaniu do mnie to to pikuś. Wchodzimy w siedemdziesiątej ósmej minucie. Zaczynamy.
By przełamać ten impas. Remis rzadko kiedy kogokolwiek.
Lecimy!
I teraz mamy przechwyt. Decyduje się na strzał.
Wow, Bolesław!
Aj, poprzeczka!
Strzał!
Ale to jeszcze nie koniec akcji.
Dobrze!
Gol! To słyszymy końcowy gwizdek.
Dobrze jest, bez bramki, ale
Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
pozytywny wynik. To najważniejsze.
Jasne, że lepiej było.
Stanie bardzo mnie rozczarowujesz. Nie wiem, czy w obecnym stanie rzeczy mogę na ciebie w ogóle liczyć. A już na pewno nie widzę ciebie w wyjściowym składzie. Chcesz odzyskać swoje miejsce w drużynie. Musisz dawać siebie wszystko na każdym treningu. Musisz pokazać, że ci zależy. Wszystko w twoich rękach. Dziękuję za informację. Eee, nie to co poprzedni trener z Legnicy, który mnie po prostu od razu wyrzucił z klubu. No to wbijajmy. W osiemdziesiątej trzeciej minucie.
Szkoda, że ten strzał się nie udał. Byłoby praktycznie po meczu, bo w tak...
Wow!
Ależ piękna bramka!
Ale pierdolno! No tak!
Z takiego dystansu, siła, precyzja.
On wraca! Siła wraca.
To coś wspaniałego.
Tak jest, tak jest, kurwa, tak, tak. No, no.
Spójrzmy raz jeszcze, jak doszło do zakończenia tej akcji.
Spójrzmy. Ale to siadło fajnie.
Dlaczego strzał z dystansu to był znakomity pomysł?
trzydzieści metrów prawie. Wow, no tu klasa światowa. O, brawo, brawo.
Reakcja menedżera mówi sama za siebie.
Pereira. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak.
Mogę podać. To wiem akurat, ale dobra, jest wyjście dobre.
Próbuje uderzyć, uwaga!
Co, opłaciło się.
Gol, proszę Państwa!
Opłaciło się zasępić trochę.
Założę się, że jest już po wszystkim.
Choć niecelowo, niecelowo.
Przegrywająca drużyna wygląda na całkowicie rozbitą.
Bolesław, druga bramka w tym spotkaniu.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną.
Pewnie tutaj.
Później już pozostaje.
Koniec meczu.
Pięknie.
Fantastyczny doping po Przeniósł dzisiaj ekipę.
Zostałem powołany. Będę grał z Norwegią i Ganą. Spoko. Dobrze, Bolek. Było ciężko. Było strasznie. Ale wracamy. Wracamy na te właściwe tory. Jeszcze nam trener musi do końca zaufać i wpuścić nam, nas do wyjściowego składu, ale to już mam nadzieję, że niebawem, że Bolesław podoła zadaniu. To było na tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Wbij na drugi kanał, który będzie w opisie. Zostaw tu łapę i suba najlepiej. Lecimy do przodu, lecimy dalej. Dzięki za uwagę i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Na razie.